Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. My dzisiaj zaczynamy poranek od naleśników. Zabrałam się e, za nie właśnie przed chwilą, tylko muszę teraz uważać, żeby mi się ten, który jest na patelni, nie przypalił. Robię naleśniki z bananami i z czekoladą, chociaż Alex pewnie będzie chciał samą czekoladą, bo on tak za takim dziwnym dla niego połączeniem nie przepada. Jakoś, nie wiem, chyba nigdy nie jadł, nie wiem, o co chodzi, nikomu mnie tu stuka, żebym go wzięła na ręce. Chcesz na ręce? Chodź. Chcesz się pokazać. Oj! <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Robimy naleśniki, co? Razem. Czekaj, mama musi przewrócić, dobrze? No więc yy, takie śniadanie zaraz wam pokażę, bo bardzo ładnie wychodzą. Torebka. Nie zwracajcie uwagi. Musimy przynieść z dołu kosz, bo zostawiliśmy i zapomnieliśmy, więc dlatego teraz tak leży. O, tu już się jeden robi, tu mam ciasto. Dzisiaj znowu mieszałam w Lidlomixie. Powiem wam, że przy małym blacie jednak ten Lidlomix w moim przypadku się najlepiej sprawdza, bo po co mam mieszać w misce i zabierać sobie miejsce właśnie na blacie kuchennym, skoro mogę w maszynie zrobić, więc Lidlomix na całego u mnie ostatnio chodzi, tak naprawdę od zakupu, więc tu się robią naleśniki, ja szykuję banany i będziemy jeść. Aleks już je te swoje z samą czekoladą, ja sobie zrobiłam natomiast takie trójkąty właśnie z czekoladą i z bananami. Aleks zostawił tylko jeden banan. Chciałam piec właśnie dzisiaj chlebek bananowy, no ale z jednym <laughs> bananem trochę kiepsko, więc chlebek będę piec jutro, tylko nie mogę zapomnieć, żeby kupić właśnie banany dzisiaj. Natomiast tego jednego wykorzystałam do swoich naleśników, no i oczywiście musi być kawa koniecznie. Chłopcy się ubierają, ja też, bo wychodzimy, mamy kilka spraw do załatwienia. Nie wiem, czy coś będę nagrywać, zobaczymy. Musimy przede wszystkim kupić tusz do drukarki, bo muszę y, wypełnić i, i wydrukować właśnie dokumenty do Niko, do przedszkola. I co jeszcze? Zakupy. Kilka rzeczy nam się skończyło, ale takie naprawdę drobiazgi. To to. I chciałabym jeszcze iść do, do Obi. Was. A? Aneks? Do Obi z tego względu, że mówiłam wam, że planujemy metamorfozę kuchni, ale to nie będzie taka, wiecie, metamorfoza, że tylko trochę się zmieni. Chcielibyśmy wymienić wszystko, meble, płytę, piekarnik, no po prostu zrobić sobie tą kuchnię tak, jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała, z tego względu, że na razie na tym mieszkaniu, gdzie teraz mieszkamy, zostajemy. To jest mieszkanie, mówiłam wam już tysiąc razy, wynajmowane i myśmy chcieli je zmienić po prostu na coś troszeczkę bardziej Jakby to powiedzieć, nie wszystkie rzeczy nam tutaj odpowiadają w tym mieszkaniu i problemem jest troszeczkę ustawność tego mieszkania, natomiast biorąc pod, pod uwagę wszystkie plusy i minusy, yy, ostatnio właśnie nad tym myśleliśmy, to okazuje się, że to mieszkanie ma zdecydowanie więcej plusów niż minusów, więc stwierdziliśmy, że póki się nie pojawi oferta mieszkania, która by nas naprawdę powaliła na łopatki, to tutaj po prostu zostajemy na tym mieszkaniu. No a co za tym idzie, chcielibyśmy w końcu mieć taką kuchnię, jaką po prostu potrzebujemy, czyli więcej miejsca do, przecho- do przechowywania. No ogólnie chcielibyśmy ją po prostu w końcu już zrobić, więc idziemy właśnie, myślę, też przy okazji do Obi, żeby właśnie zobaczyć blaty kuchenne, bo miałam kupować w Ikea, natomiast tam w ogóle jakby nie można dostać naszego rozmiaru, to po pierwsze. Natomiast jeżeli potrzebowałabym właśnie nasz rozmiar, to musiałabym kupić dwa ich blaty i wtedy musiałabym ten drugi przyciąć i straciłabym tak naprawdę metr i dziesięć centymetrów, za które bym musiała zapłacić, więc stwierdziłam, że robienie blatów Ikei to w ogóle nie jest dobry pomysł, więc po prostu będziemy szukać czegoś w Obi. Dobra, rozgadałam się, zabieram mój plecak. Powiem wam, że tak go polubiłam, ten właśnie z Parfua, już go wam pokazywałam. Ja uwielbiam plecaki, bo jednak przy Niko jest wygodniej i teraz ten właśnie z Parfua albo ten drugi, który mam, noszę bez przerwy. Torebki zdecydowanie rzadziej, bo wiecie, przy dziecku jednak założę plecak, ręce mam wolne i wiecie co? Nie wiem właśnie czy... Denkst du, dass ich... Alex idzie z, Nik z Niko w czapkach i ja nie wiem właśnie, czy też nie założyć nauszników, czy nie będzie mi chłodno, chyba lepiej jak założę. O, i może jakiś szalik bym jeszcze wzięła.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go to the beat.
Matka w swoim żywiole ogląda kwiatki i przypuszczam, że może z jakimś wyjdę do domu. U nas już, kochani, wieczór. Nie wiem, jak nam ten dzień dzisiaj zleciał, ale dużo nam się udało zrobić. Byliśmy pozałatwiać wszystkie sprawy, rozejrzeliśmy się w Obi za rzeczami do domu, w sensie do kuchni i udało nam się znaleźć bardzo ładny blat. Mm, więc na pewno blat będziemy tam kupować. Jeszcze nie teraz z tego względu, że mieliśmy w ogóle plan, jak wróciliśmy do domu, że chcesz do mnie? Mieliśmy plan, że pojedziemy do Ikea. Czekaj, Niko, chwilkę, położę sobie tylko aparat na statywie.
Natomiast przy sobocie tam by było teraz mnóstwo, mnóstwo ludzi, więc e, potem stwierdziliśmy, że nie, jednak nie jedziemy do Ikea, chociaż był taki plan, żeby coś już kupić właśnie do kuchni, żeby zjeść tam obiad, ale stwierdziłam, nie, zostajemy, bo będzie naprawdę tłum. Zrobimy obiad w domu i poprzyklejaliśmy, kupiliśmy ostatnio taką folię, nie wiem jak to nazwać, taką folię e, właśnie i zabraliśmy się za klejenie tej folii. Mieliśmy już zrobioną jadalnię i salon, ale chcieliśmy jeszcze kuchnię, właśnie balkon i sypialnię obkleić właśnie okna taką folią. Dzięki temu nikt nas z zewnątrz nie widzi, a my naprawdę teraz no, czujemy się jeszcze bardziej komfortowo, bo my mamy mieszkanie tak jakby rogowe, więc z każdej strony, wiecie, wszystko widać. Jak to przy oknach nie jest jakoś przeszkadzające, tak przy, przy balkonie już bardziej, więc poobklejaliśmy właśnie e, okna pozostałe, które nam zostały e, i przy okazji wytarłam trochę okna, chociaż trzeba będzie je umyć całe, ale znając życie, te dzisiejsze piękne słońce nie utrzyma się długo, znowu będzie pewnie jutro brzydko, więc zostawiam sobie mycie okien na wiosnę. Dzisiaj tylko tak poprzecierałam z góry, umyłam je wszystkie wewnątrz. No i poprzyklejaliśmy właśnie wszędzie, wszędzie te folie, gdzie nam tam zostało. I zrobił się wieczór. I na dodatek już jesteśmy tak zmęczeni. Przed chwilą Niko chciał pić, chciałam mu dać mleko. I oczywiście złapałam źle, źle kubek. To mleko się nam tu rozlało na pół jadalni i powiem wam, ja byłam cała brudna w tym mleku. Jego kuchnia, ta zabawkowa, cała brudna. No powiem wam, narobiłam sobie roboty. Ale to już znak, że po prostu trzeba było skończyć te sprzątanie i te klejenie tych folii, bo po prostu jeszcze narobię jakichś innych szkód. No, więc dzień nam zleciał. Niko po drzemce jakiś taki marudny, nie wiem dlaczego. Idziemy teraz, no ja idę jeszcze do końca sprzątnąć kuchnię, bo tam sobie zostawiłam, wiecie, ten kercher do mycia okien. Jeszcze tam trochę mam bałaganu, więc idę się tym zająć. A Niko będzie się, myślę, bawić zaraz z Aleksem, jak tylko wróci, żeby go to trochę zająć, bo naprawdę niby przespał się i to dosyć długo, z dwie godzinki, może nawet troszkę dłużej, ale jest strasznie taki jakiś, nie wiem, bez humoru dzisiaj. Dla zainteresowanych tak wygląda ta folia. Zdecydowaliśmy się ją tak nakleić na balkonie, żeby Niko sobie tu spokojnie mógł jeszcze obserwować, my żebyśmy wszystko fajnie widzieli. Tu jeszcze widzę, że muszę poprawić tu, bo mi się jakieś plamy zrobiły. W każdym razie tak właśnie przykleiliśmy na okno balkonowe. A tak wygląda okno w kuchni. Tutaj zdecydowałam się wyciąć sobie takie pasy, żeby po prostu było jakoś tak inaczej. I bardzo mi się ta wersja podoba. Tak jak mówię, u nas no wszystko widać. My jesteśmy przy głównej drodze, więc wiecie, ja wolę jednak być troszeczkę, no nie tak na widoku, bo czasami są ludzie, którzy lubią patrzeć w okna, co ja tego nie lubię, więc stwierdziłam, że taka folia to będzie fajny pomysł. Jeżeli byście pytali, gdzie kupiliśmy to ostatnio Z serii chyba Marinera, Marinera, coś takiego w Lidlu były właśnie te folie. Nasza jest klasyczna, bez, bez żadnych wzorów, ale były też różne ze wzorami. Więc możecie zobaczyć właśnie na stronie Lidla, czy te folie mają na przykład online, albo czy będą w Polsce dostępne za jakiś czas w, stacjonarnie w sklepie. No więc my mamy właśnie te z Lidla. No i bardzo fajnie się je klei. One nie są samoprzylepne, tylko mm, trzeba spryskać delikatnie okno wodą i tą folię się właśnie przykleja do okna. Natomiast to nie jest takie trwałe przyklejenie, bo w każdym razie, w każdym momencie możecie sobie e, poprawić, dokleić coś. No możecie cały czas tą folię poprawiać, więc to jest super, więc bardzo łatwo się ją przykleja. A tu mój mały skrzat, tak. Taki jestem smutny. Co się stało, Niko? Wyspałem się, ale jestem smutny, tak? A chcesz się przytulić? Dobrze, chodź. Warum hast du meine Disco ausgemacht? Niko, zobacz, co ja dla ciebie mam. Mamy dyskotekę. Ten rowerek od Niko tak pięknie świeci. O, nie widzicie, ale tak pięknie świeci. Niko, zabieraj. Zabierz, zabierz, proszę. Zabieraj. Nie chcesz się bawić? A mój plecak jest fajniejszy, mój plecak. E, my już odpoczywamy, mamy wieczór za chwilę, wiecie, kąpiel, Niko, położenie go spać. Ała, wiecie co, nie mogę się ruszać, jestem na tej macie i powiem wam, że zrobienie jakiegokolwiek ruchu to jest po prostu masakra. Tak się wbijają te kolce w tyłek mi teraz. Jak leżę natomiast cała na plecach, wiecie co mam na myśli, że mam tylko pod plecami matę, to i tak jak wstaję, to po prostu <laughs> ból jest niesamowity, natomiast e, efekt relaksu jest to na pewno, więc wszystkie dziewczyny, które mówią, że po pierwszych pięciu, dziesięciu minutach później następuje, po takim bólu właśnie, czy takim uczuciu, wiecie, takim niekomfortowym następuje relaks, to rzeczywiście jest tak, natomiast właśnie wstanie z tej maty to jest tragedia. Więc u nas już, wiecie, wieczór, będziemy coś z Aleksem oglądać, jakiś ciekawy film. A, teraz mi się też przypomniało. Aleks ostatnio mi powiedział, powiedz o tym filmie y, twoim widzom, który ostatnio oglądaliśmy. Jeżeli jesteście zainteresowani, może tak, zainteresowani tematem minimalizmu, to oglądaliśmy bardzo fajny dokument na Netflixie właśnie o tym samym tytule, Minimalizm. Więc jeżeli szukacie czegoś inspirującego, co pomoże wam zredukować ilość posiadanych rzeczy, jakoś tak pozytywnie wam, was nastroi, to myślę, że ten film, ten dokument będzie dla was ciekawy. Powiem wam, że od tego momentu, jak obejrzeliśmy właśnie ten dokument, Aleks cały czas coś mnie tak podpytuje, a obejrzymy znowu coś o minimalizmie, a może coś o less waste, zero waste? No po prostu powiem wam, że Aleks się <laughs> wkręcił na całego. Ja wiecie, go ni- do niczego nie zmuszam ani nic, ale widzę, że on obserwuje, to, co ja robię i też go zaczyna to coraz bardziej interesować, więc się cieszę. Więc jeżeli po moich filmach też czujecie jakiś tam niedosyt, chcia-, chciałybyście się czegoś więcej dowiedzieć, to ten film naprawdę Minimalizm na Netflixie jest fajny. To to wam chciałam powiedzieć i nie wiem co, że będę się już z wami na dzisiaj żegnać. Mam nadzieję, że jako tako ten vlog wyszedł, bo mam wrażenie, że mało nagrałam, ale tak naprawdę bardzo dużo się dzisiaj działo. Na szczęście mamy już cały projekt kuchni zrobiony, mamy już wszystkie rzeczy wybrane. Jedyny problem może być ze zlewem, bo ten, który mi się podoba, on jest jakby, on jest okrągły, jest mniejszy od tego, który jest dostępny w Ikea i ja raczej nie chcę zlewu z Ikea, wolałabym kupić sobie właśnie w jakimś takim, wiecie, sklepie typu Obi, typu Tum, właśnie zlew i mam coś upatrzonego, też właśnie okrągły, mniejszy w, jeśli chodzi o średnicę i dodatkowo ma taką opcję, że ma drewnianą deskę, którą się nakłada na ten zlew, ona nie wpada do środka, tylko się właśnie trzyma na tym zlewie u góry fajnie i dzięki temu mogłabym też zyskać troszeczkę miejsca na blacie przy gotowaniu, że jakbym coś kroiła, to mogę to kroić na zlewie. No, więc myślę o takim zlewie, ale on jest chyba teraz online niedostępny, nie wiem. W każdym razie może być z nim większy problem, a tak cała reszta jest wybrana i powoli, powoli będziemy się za to zabierać. Mamy w planach zrobić tą kuchnię jakby na dwa razy, z tego względu, że dzisiaj Niko był na drzemce, więc te, no, te folie, które naklejaliśmy, no to fajnie szybko nam poszło, natomiast on już pod koniec, jak już robiliśmy kuchnię, obudził się i powiem, że robienie takiej roboty właśnie z Niko to była tragedia, bo on się plątał pod nogami, wszystko go interesowało, więc przypuszczam, że jakbyśmy, wiecie, robili kuchnię, wszystko naraz, to by też była tragedia, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to na dwa razy. Najpierw kupimy szafki górne i zrobimy sobie całą górę, lampę zmienimy, właśnie powiesimy szafki, mamy też takie półeczki, w, tak, w sensie w planach mamy takie półeczki jeszcze trzy powiesić, więc coś takiego chcielibyśmy najpierw zrobić, a dopiero potem jak to zrobimy, będziemy się martwić dołem, czyli wiecie, wszystkimi szafkami, piekarnikiem, płytą kuchenną, zlewem, bo przypuszczam, że tak jak wam mówiłam wcześniej, że przy Niko to by była tragedia, jakbyśmy to sobie wszystko po prostu zostawili na jeden raz, a najgorzej na jeden dzień. Na pewno byśmy nie dali rady. Ja też nie chcę jakiegoś Armagedonu w domu robić, tylko wolałabym, wiecie, uniknąć jakiegoś wielkiego bałaganu, no bo przy dziecku wiem, że potem ciężko by było mi, byłoby mi ciężko to wszystko ogarnąć. No, tak wam chciałam, to, to chciałam wam powiedzieć. Kończę, nie rozwodzę się już o pierdołach. Mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie spędziliście z nami czas. Trzymajcie się, do następnego, pa pa.
You were tall, I looked up from where I sat, wished I would've dressed up. Your first line.